Jest ich co prawda tylko osiemnastu, zaś cały zakład górniczy cementowni Warta w Trębaczewie liczy sobie osiemdziesięciu pięciu pracowników, ale każdej doby wydobywają oni po kilkanaście tysięcy ton kamienia wapiennego, z którego wytwarza się klinkier i cement. W tym roku Barbórki w cementowni Warta nie było po raz pierwszy od pięćdziesięciu sześciu lat.
Górniczy stan, hej, niech nam żyje, niech żyje nam górniczy stan, bo choć przed nami światło dzienne kryje, wszak dla ojczyzny trudem jest nam dan.
Zazwyczaj było tak, że świętowano podczas karczmy piwnej, gdzie bawili się nie tylko górnicy, ale także ich goście, przedstawiciele firm współpracujących z cementownią, władz województwa łódzkiego, powiatu pajęczańskiego, gminy Działoszyn oraz gmin ościennych. Barbórkowa zabawa przy piwie i golonce trwała zazwyczaj do późnego wieczora.
Oczywiście, że żal, bo jest to impreza bardzo taka przyjemna. Zawsze się można pobawić i porozmawiać na różne tematy i zarówno z osobami współpracującymi, jak i także osobami z zewnątrz, które współpracują z cementownią.
Ubolewamy nad tym, przekładamy Barbórkę na lepszy czas. Robimy wszystko, żeby w tym trudnym covidowskim okresie utrzymać fabrykę na ruchu i mamy nadzieję, że za rok przyjdzie czas na świętowanie podwójne.
Wielki żal, że, te, że tego nie ma, ale właśnie jak słyszałem, jest przygotowana niespodzianka dla skalników i jest to, powiedzmy, jakby nagrodą pocieszenia.
My wiemy, że tą niespodzianką był specjalny pakiet dla białych górników. Okolicznościowy kufer upamiętniający Barbórkę, której nie było, no i piwo rozlane tylko i wyłącznie dla górniczej braci. A my życzyliśmy górnikom skalnikom jeszcze lepszych wyników w wydobyciu wapienia, no i niech święta Barbara ma ich w swojej opiece.